Dzień dobry. Witam Was serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z filmem dotyczącym szczepienia przeciwko COVID-19. Jak już mówiłam, 11 marca mój mąż przyjął pierwszą dawkę szczepionki firmy AstraZeneca. Film na ten temat, bardziej film pokazujący, jak to wszystko się odbyło, opublikowałam u mnie na kanale 12 marca. Teraz w takim szybkim skrócie pokażę Wam, jak to wszystko wyglądało.
Thank you.
Yeah. Hello there. Are you together? Yes. And you? Yes, that's you're both being vaccinated.
No.
No. Can I just ask you a couple of questions? What time is your appointment?
11 o'clock.
Okay. Have you had any contact with anybody who has tested positive in the last 7 days?
Yes, that's fine.
Got any coronavirus symptoms yourself?
No.
Have you? Which doctors do you go to? Which GP surgery?
Greyfriars.
Greyfriars.
Boston.
That's lovely. Come through this way. What is your name?
Rafał.
Sorry?
Rafał.
Okay, thank you. You are the second desk. Second desk. Yes. When that lady is finished, it'll be your turn to be booked in. Wait with me, wait. You can this side. There you are. What surgery are you, sir? You can go through to that middle desk. Through here. Thank you. Look upon Street. Did you say Look upon Street? Greyfriars. We're on three. There we go. There we are. Could you go through to that desk there? This one? Oh.
There we are. Thank you. Your name, please?
Rafał Balikowska.
And could you take a seat on number 5, please? Thank you. Could you use some hand sanitizer and then take a seat on chair 3 for me, please?
Okay, if you want to come down.
Thank you.
All right.
Yes,
Okay, yeah. All right. Come in. No, you don't need to go away.
Thank you very much.
He's driven himself. Yeah. It'll be 2 minutes yet.
Yeah. Ah.
Yeah. This is your going home time.
Have you any allergies?
And this is your sticky.
Well, not I'm aware of.
Information leaflet to tell you more about the vaccine.
That's fine. And we just need to check if you take a drug called warfarin, which is a blood thinning drug. You don't take warfarin.
No, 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 no.
That's fine. Have you driven here today?
Turn left to the
Pardon?
Have you driven a car here today?
Okay.
Yeah.
Yeah. Are you driving home?
Not far away.
Yeah. And we ask you to wait for 15 minutes in the waiting room before you drive away, okay?
Yeah.
This is the AstraZeneca vaccine. So in about 12 weeks, we will contact you and let you know when it's going to be, okay? So you want it in this arm so it looks better in the picture.
Yeah.
That's it. Take your arm relaxed, that's it, okay?
Poszło.
That's fine. That's it.
Next one.
About 12 weeks, we will contact you again, the same as before. You just remember to bring this card with you when you come for the second one. This is information about the vaccine. This is the time we would like you to wait in the waiting room until that time.
Okay.
Tomorrow you may have, your arm may ache a bit, you may feel a bit shivery or hot, a bit headache. Some people have side effects, many people don't. Okay?
Yep.
That's it. So if you go out here and go left, you'll go to the main waiting room to wait.
Thank you very much.
Okay?
Thank you.
Take care.
Bye.
Co mogę powiedzieć na temat przebiegu samego szczepienia? Otóż przyjechaliśmy na miejsce chwilę przed, tak jak to było wymagane. Poczekaliśmy w kolejce, kolejka była ustawiona na zewnątrz, wszyscy trzymaliśmy odpowiedni dystans. Kiedy nadeszła nasza kolej, podeszła do nas pani, Pani pielęgniarka, która przeprowadziła bardzo szybki, sprawny wywiad z moim mężem i poprosiła nas o wejście do środka, aby tam potwierdzić wszystkie dane i czas, kiedy mamy się zgłosić. Tam panie przeprowadziły znowu taki szybki, króciutki wywiad, sprawdzający PESEL, datę urodzenia. Następnie usiedliśmy sobie w poczekalni. Nie było tam zbyt wiele osób, bo wszyscy byli tak sprawnie rozłożeni na różne godziny, żeby się nie tłoczyć. Po czym wywołano nas, znaczy <laughs> wywołano mojego męża, aby udał się do gabinetu. Za zgodą personelu medycznego otrzymałam możliwość wejścia tam razem z moim mężem oraz nagrania wszystkiego, za co jestem wdzięczna paniom, bo mogłam Wam pokazać, jak to wygląda. Jak to wszystko wyglądało? Otóż weszliśmy do gabinetu, kolejny raz przeprowadzono bardzo szybki wywiad. Pani przemyła mężowi miejsce, gdzie było wkłucie. <laughs> Oczywiście jakoś pominęłam to na nagraniu, za co przepraszam. I przystąpiła do szczepienia. Oczywiście dłonie zdezynfekowała, bo była bez rękawiczek, co niektórzy zauważyli, ale przy nas zdezynfekowała dłonie, także nie było to dla nas żadnym problemem. Były tam sterylne warunki i pani zaszczepiła mojego męża pierwszą dawką, po czym poinformowała go o wszystkich skutkach ubocznych, poprosiła nas, abyśmy poczekali jeszcze około 20 minut, zanim wyjdziemy w ogóle z przychodni, żeby sprawdzili, czy wszystko jest w porządku, czy nic się nie dzieje. Posiedzieliśmy sobie tam w poczekalni, oczywiście był tam pan, który kontrolował ten czas, mąż miał tutaj naklejkę taką, kiedy możemy wyjść stamtąd. A pokażę Wam w ogóle, tak wygląda ta karteczka, na której zostało zapisane, jakim preparatem został zaszczepiony, numer partii tego preparatu, data szczepienia. Oczywiście jedynym, co mnie zastanowiło, to jest to, że nie został wypełniony termin kolejnego szczepienia, ale wiemy, że zostaniemy poinformowani odpowiednio wcześnie o kolejnym terminie szczepienia drogą telefoniczną bądź SMS-ową. Kolejne szczepienie będzie po 12 tygodniach, gdyż to jest najlepszy czas na wykonanie drugiej dawki, na podanie drugiej dawki szczepienia, bo już wtedy ta odporność po podaniu pierwszej dawki jest na tyle duża, że druga dawka ją tylko wspomoże i będzie ta odporność wyższa. Po odczekaniu tego określonego czasu mogliśmy opuścić przychodnię. Wróciliśmy autem do domu, mąż prowadził, nie czuł się źle, wszystko było w jak najlepszym porządku. Po powrocie do domu przez kolejne dni dokładnie obserwowaliśmy miejsce po wkłuciu. Było delikatnie zaczerwienione, ale tak jest raczej po każdej szczepionce. Nie było to miejsce bolące, nie było to miejsce z jakąś wysypką. Mężowi nic nie dolegało, nie miał gorączki, żadnych objawów, które mogłyby być skutkami ubocznymi podania szczepionki. Tak jak mówię, na chwilę obecną minęły już 2 tygodnie i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Wiem, że są zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy szczepień. Ja rozumiem każdą z tych grup. Dlatego nie chcę być oceniana, nie chcemy być oceniani. Wiadomo, no, każda szczepionka niesie za sobą zarówno ryzyko, jak i dobre strony. Szczepimy się przecież przeciwko grypie, przeciwko odrze, nie wiem, śwince, przeróżnym chorobom, co wzmacnia naszą odporność. I moim zdaniem tak samo jest z tą szczepionką. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu będzie wszystko w jak najlepszym porządku. I następny termin szczepienia, czyli po upływie 12 tygodni, bo tak jak mówiłam, jest to najlepszy czas na podanie drugiej dawki, przypada bodajże na 3 kwietnia. Do podania kolejnej dawki została jeszcze chwila czasu, ponad miesiąc, więc możliwe, że będę jeszcze Wam relacjonować, czy wszystko jest w porządku. Chciałabym też może coś więcej Wam powiedzieć o tej szczepionce, jeżeli będziecie zainteresowani, bo poszerzyłam bardzo swoją wiedzę na ten temat. Jak wiadomo, ta szczepionka nie jest taka zła, jak ją malowano i niesie ze sobą więcej korzyści niż szkód. Tak więc może informacje, które udało mi się zgromadzić, które mogłabym Wam przekazać, będą pomocne. Jeżeli chcecie taki filmik, to ja z chęcią go nagram. I tak jak mówiłam, bardzo proszę o kulturę wypowiedzi w komentarzach, bo ja szanuję zdanie każdej osoby, zarówno przeciwnika, jak i zwolennika szczepień. I chciałabym, żeby ewentualna konwersacja pod filmem przebiegała w sposób kulturalny. Jesteśmy tylko ludźmi, każdy ma prawo do własnego zdania. Oczywiście każdy ma prawo się też wypowiedzieć. Ja absolutnie nie krytykuję osób, które są przeciwne. Dlatego nie chcę też, aby krytykowano osoby, które są zwolennikami szczepień. Bardzo Wam dziękuję, że zechcieliście obejrzeć ten film. Mam nadzieję, że przypadek mojego męża, że wszystko przeszedł pozytywnie, nie miał żadnych komplikacji, Wszystko no, jest książkowo, tak, poprawnie. Może pomoże osobom, które wahają się do tej pory nad podjęciem decyzji, czy się szczepić, czy nie szczepić. W podjęciu słusznej tylko i wyłącznie dla siebie decyzji, bo to jest tylko nasze sumienie i co my zrobimy i jak zrobimy, zależy tylko od nas. Także pamiętajcie, proszę nie krytykować osób, które chcą się zaszczepić, ale także nie krytykować osób, które temu szczepieniu się nie chcą poddać. To zależy tylko od nas. Bardzo Wam dziękuję, że zechcieliście obejrzeć ten film i do zobaczenia. Pa!